Po sukcesie pierwszej trylogii Commandera Keena, Invasion of the Vorticons, wszystko zdawało się układać po myśli jej twórców. Mogli spokojnie czerpać zyski ze sprzedaży i spędzać całe dnie na świeżym powietrzu. Krótko mówiąc, sielanka. No więc nie, nie było żadnej sielanki, choć początkowo sytuacja rzeczywiście rysowała się dość obiecująco. Commander Keen sprzedawał się dobrze i przynosił jego twórcom spore przychody. Mogli więc zrezygnować z pracy dla Softdisk, aby w pełni poświęcić się tworzeniu własnych gier. Na drodze stanął im jednak jeden człowiek, Al Wekowius. Szef Softdisk już od dłuższego czasu podejrzewał, że coś jest na rzeczy. Chłopaki z Gamers Edge zbyt często przerywali rozmowy, kiedy pojawiał się w pobliżu. A ta ostatnia historia z ich własną grą, która biła rekordy popularności? Jak to jest, że jego pracownicy wydają hit, a on dowiaduje się o tym po fakcie i do tego przypadkiem? Postanowił doprowadzić do konfrontacji. Znał ich jednak dobrze i wiedział, że znów będą się wykręcać. Trzeba więc było uderzyć w słabe ogniwo. Tym ogniwem był John Carmack. Carmack był genialnym programistą. Świetnie radził sobie z komputerami. Znacznie gorzej mu szło z ludźmi. Gdyby był postacią z gry RPG, to współczynniki charyzmy i zdolności interpersonalnych miałby na żenująco niskim poziomie. Al Wekowius dobrze o tym wiedział. Wiedział też coś jeszcze. Zasadniczo John Carmack nie potrafił kłamać. Wyczekał więc, kiedy ten będzie sam i przystąpił do ataku. Zapytał Johna wprost, czy programiści z działu Gamers Edge korzystali z komputerów softdisk do stworzenia gier na własny rachunek. Carmack, przyparty do muru, niechętnie przyznał się do wszystkiego. Al miał więc swoje potwierdzenie. Załoga z Gamers Edge oszukiwała jego firmę. Wekowius był zły. Był zły, ale miał też plan. Kiedy Romero dowiedział się o rozmowie Ala z Carmackiem, nie widział już sensu dalej ukrywać swoich zamiarów. Wprost zakomunikował szefowi, że on i John Carmack odchodzą ze skutkiem natychmiastowym. Zabierają też ze sobą Adriana Carmacka. Był przygotowany na ostrą awanturę, tymczasem Al Wekowius zaproponował mu wspólny biznes. Powiedział, że zainwestuje w ich nową firmę, pomoże im wystartować, a zyskami podzielą się po połowie. Oczywiście Softdisk jednocześnie odstąpi od wszelkich roszczeń prawnych z tytułu bezprawnego wykorzystania firmowego sprzętu do tworzenia Invasion of the Vorticons. Zdumiony takim rozwojem wypadków Romero zgodził się od razu.
I historia ta miałaby dobre, spokojne zakończenie, gdyby nie pewien zgrzyt. Członkowie Gamers Edge nieco za bardzo manifestowali swoją radość z nowo ubitego interesu. W rezultacie o całym układzie pomiędzy Wekowiusem i Romero dowiedzieli się pozostali pracownicy Softdisk. Od razu podnieśli bunt i zagrozili, że jeśli ten interes faktycznie dojdzie do skutku, to oni odchodzą. Wszyscy. Ich punkt widzenia był zrozumiały. Pracowników Gamers Edge nie obowiązywały żadne zasady. Pracowali kiedy chcieli, oszukiwali firmę, robiąc na firmowym sprzęcie swoje własne projekty, a teraz za to wszystko miała ich jeszcze spotkać nagroda w postaci dofinansowania raczkującego biznesu. Tego było już za wiele. Jak to śpiewała Masłowska? No każdy by się... No zdenerwowałby się. Zdenerwował się też Al Wekowius, który wycofał się z biznesu z twórcami Commandera Keena. Zachowanie składu Softdisk było dla niego jednak ważniejsze. Nie zamierzał jednak odpuścić kwestii nieuprawnionego wykorzystania sprzętu przez Romero i spółkę. Ostatecznie wszystkie strony doszły do porozumienia. I tak, John Romero, John Carmack i Adrian Carmack odchodzą z Softdisk ze skutkiem natychmiastowym. Al Wekowius nie pozwie ich o nieuprawnione wykorzystanie firmowego sprzętu do realizacji własnych projektów, w zamian za co dawny dział Gamers Edge napisze jeszcze kilka gier dla Softdisk. Za każdą z nich otrzymają honorarium w wysokości $5000. A, no i jeszcze jeden mały szczegół. Te gry to mają pisać dość szybko, z dotychczasową regularnością, czyli jedną na 2 miesiące. Jak tu robić własne gry, kiedy ciągle trzeba robić dla kogoś innego? Cóż, warto przede wszystkim założyć firmę. I tak 1 lutego 1991 roku nieformalna grupa Ideas from the Deep sformalizowała się jako id Software. Na początek zapadła dość zachowawcza decyzja. Skoro Commander Keen tak dobrze się sprzedawał, to warto zrobić sequel. Musi on być jednak lepszy od poprzednika, a jak tu pracować nad nowymi rozwiązaniami, kiedy równolegle trzeba jeszcze się wywiązać z zobowiązań wobec byłego pracodawcy? Znaleziono dość proste rozwiązanie. W grach pisanych dla Softdisk testowano nowe pomysły i rozwiązania. W ten sposób powstało kilka zapomnianych już dzisiaj tytułów. Początkowo nie zakładano tworzenia Keena dla Softdisk, jednak doba ma tylko 24 godziny i ostatecznie zapadła decyzja, aby zrobić coś krótkiego. Coś na sprawdzenie nowej wersji silnika. Aby zaznaczyć odrębność części Keena robionej dla Softdisk od produkcji wydawanych przez Apogee, zdecydowano o ich fabularnym rozdzieleniu. Keen dla Softdisk ze sfery marzeń Ala Wekowiusa przeniósł się do krainy snów.
Fabuła jest dość prosta. Billy Blaze, znany również jako Commander Keen, po uratowaniu galaktyki przed wielkim intelektem zderzył się z prozą życia ośmiolatka. Przy obiedzie matka oczekiwała, że będzie jadł warzywa. Billy oczywiście warzyw nie znosił i zawsze jak tylko mógł unikał ich jedzenia. Tym razem jednak matka była nieubłagana. Billy jako Commander Keen mógł sobie latać po Układzie Słonecznym i okolicach, ale w domu był tylko małym Billym, który miał słuchać rodziców i posłusznie jeść warzywa. Bunt zdał mu się na tyle, że dostał od matki karę. Zrezygnowany poszedł więc do swojego pokoju, gdzie rzucił się na łóżko i zasnął. Obudził się w dziwacznej krainie zamieszkałej przez warzywa. No ale nie takie zwyczajne, a znacznie większe i do tego bojowo nastawione. Oczywiście na ich czele stał jakiś złowieszczy osobnik, którego pokonanie było konieczne, aby wyrwać się z tego koszmaru. Jeśli chodzi o fabułę, to cóż, nie powiem, jakoś szczególnie mnie nie urzekła. Chyba jestem na nią jakieś 30 lat za stary. Mniejsza jednak o to. Ostatecznie fabuła pojawia się w tej grze jedynie w formie tekstu na samym początku i na zakończenie gry. Można to przeboleć, zamknąć oczy, czy co tam kto woli. Aby podkreślić dramaturgię, głównemu bohaterowi odebrano broń i pogo. Także koniec z wysokimi skokami i koniec z zabijaniem. W Keen Dreams można tylko rzucać w przeciwników jakimiś nasionami, które ich zaledwie chwilowo neutralizują. Nasze rzuty są dość anemiczne, widać, że Billy słabo ćwiczył na zajęciach WF-u. Nasionami można jednak rzucać w czterech kierunkach, co daje już sporo nowych możliwości. Kwestia usunięcia zabijania z gry miała jednak drugie dno. Rodzice dzieci grających w Invasion of the Vorticons najwyraźniej skarżyli się na zbyt dużą ilość przemocy w grze. Zabijanie wrogów czy pociesznych jednookich potworków i jeszcze te spalone zwłoki? Wyobrażam sobie to oburzenie. Były to jeszcze czasy, kiedy założyciele id Software przejmowali się takimi rzeczami. Zrezygnowano więc ze strzelania, zabijania i spalonych zwłok. Co ciekawe, aby ukończyć Keen Dreams, trzeba zebrać odpowiednią ilość bomb. Tak, prawdziwych kreskówkowych bomb z lądem, których następnie należy użyć do wysadzenia w powietrze naszego ostatniego przeciwnika. Ciekawe, że wysadzanie kogoś w powietrze już zbyt brutalne nie jest. W grze jest dostępnych więcej bomb niż potrzeba, także wcale nie trzeba przechodzić wszystkich etapów, aby móc ukończyć całą grę. Wystarczy zebrać odpowiednią ilość bomb i już można ruszyć wprost na fortecę naszego głównego przeciwnika. No i okej, ktoś chce szybko ukończyć grę, to może, a jak komuś zależy na wyniku punktowym, to może skrzętnie przechodzić wszystkie etapy. Jest to też w pewnym sensie zabezpieczenie przed sytuacją, kiedy fakt, że ktoś nie radzi sobie z jednym etapem, powoduje, że nie może ukończyć gry.
Konstrukcyjnie Keen Dreams jest dość podobny do swojego poprzednika. Tu także mamy ekran mapy, z poziomu którego wybieramy poszczególne poziomy. Graficznie mapa niezbyt mi się podoba, ale doceniam większą ilość detali. Widać, że jej twórca czasem odkładał linijkę. Samych etapów jest 12 i są one całkiem nieźle zaprojektowane. Dość znacznie różnią się pod względem wielkości i poziomu trudności, ale ten fakt nie drażni aż tak bardzo. Co nowego wnosi Keen Dreams? Podstawowa zmiana względem Invasion of the Vorticons jest widoczna już na pierwszy rzut oka. Pojawiła się głębia. Wygląda to całkiem nieźle, jednak w praktyce sprawdza się średnio. Grałem w tą grę dość sporo, a jednak nigdy do końca nie mogłem wyczuć, w którym miejscu kończy się dana platforma. No i jako oddany miłośnik linii prostych i równoległych, nie mogłem się przyzwyczaić do dziwnych krawędzi niektórych platform. O co chodzi? No więc, tak to wygląda w Prince of Persia, a tak w Keen Dreams. Co jest nie tak? Jak popatrzymy na platformy w Prince of Persia, to widzimy pewien porządek. Kiedy spróbujemy zrobić to samo w Keen Dreams, powstaje bałagan i chaos. To mi się nie podoba. Do tego dochodzą platformy, które nie są platformami. W ich przypadku już w ogóle nie wiadomo, gdzie się zaczynają, a gdzie kończą. Ciężko tu o tak lubianą przeze mnie w grach platformowych precyzję. No i te dziwaczne animacje skoków. Coś jakby pokraczne pląsy tancerza baletu z poważnymi zaburzeniami błędnika. No nie, zdecydowanie wolałem skoki w wydaniu Invasion of the Vorticons. Ze skokami z Prince of Persia w ogóle nie będę porównywał, bo to już byłoby pastwienie się. Kolejną zmianą względem Invasion of the Vorticons jest wprowadzenie trzech poziomów trudności. Taka zmiana ma oczywiście sens. Ostatecznie gracze są różni, więc podejście one size fits all niekoniecznie musi się sprawdzić. Szczególnie w grze zręcznościowej. Zróżnicować poziom trudności można na kilka sposobów. Można różnicować ilość żyć, przeciwników, punktów, amunicji itd. Id Software podeszło do sprawy po najmniejszej linii oporu. Jak już mówiłem, w Keen Dreams wrogów się nie zabija, a jedynie na chwilę neutralizuje. I właśnie długość tej chwili jest zależna od poziomu trudności. Różnica może wydawać się symboliczna, ale w praktyce rzeczywiście ma duże znaczenie. Szczególnie w sekcjach, w których aż roi się od przeciwników. Na najwyższym poziomie trudności trzeba być szybkim i dokładnym, a to w tej grze nie jest takie proste. Dodatkową trudność stanowi bowiem wyczucie sterowania. Co jeszcze się zmieniło? Muzyka. W grze można włączyć muzykę. W poprzedniej części nie było takiej możliwości. Jest z tym jednak mały problem. Taki malutki. Tyci tyci. Bo widzicie, możecie sobie włączyć muzykę w opcjach gry. Tak, to możecie zrobić. Tylko że to nic nie da. Żadnej muzyki nie będzie.
O co chodzi z tą muzyką? Czy raczej z tym, że jej nie ma? No więc w softdisk obowiązywała pewna zasada. Wszystkie wydawane tam gry musiały się zmieścić na jednej dyskietce o pojemności 360 KB. Muzyka najzwyczajniej w świecie nie zmieściła się. Przy czym zapisana w formacie IMF zajmowała niecałe 10 KB. Na grę składało się 5 plików. Uważny widz natychmiast wytknie, że ich rozmiary sumują się do 359 KB. Wszystko więc powinno być w porządku. Cóż, tu w grę wchodzi rozmiar klastra, cecha systemu plików, którą w dzisiejszych czasach mało kto się przejmuje. W skrócie, system plików składa się z równej wielkości klastrów, w których zapisywane są pliki. Jeden plik może zajmować więcej niż jeden klaster, jednak w jednym klastrze może się znajdować najwyżej jeden plik. W rezultacie część pojemności jest marnowana. Przypuszczam, że w przypadku dyskietki softdisk zastosowano klastry 1024-bajtowe, także realne rozmiary poszczególnych plików na dyskietce wyglądałyby trochę inaczej. Razem wychodzi 361 KB, czyli o 1 KB za dużo. Muzykę trzeba więc było wyciąć. Zrobiono to praktycznie w ostatniej chwili, więc opcja jej wyboru pozostała w menu. Ot i rozwiązanie zagadki. Keen Dreams zwykło się nazywać zaginionym epizodem Keena, czy też epizodem 3,5. Po części wynika to z faktu, że w porównaniu z pozostałymi częściami serii był dość słabo dostępny. Sytuacja uległa zmianie w 2014 roku, kiedy niejaki Javier Chavez skontaktował się z Flat Rock Software, czyli firmą, która wcześniej przejęła softdisk, i zapytał, czy byliby skłonni sprzedać mu prawa do dysponowania kodem źródłowym Keen Dreams. Co ciekawe, Flat Rock Software zgodziło się. Kod wyceniono na $1500. Fundusze zebrano poprzez zbiórkę internetową, a sam kod trafił na GitHub. Z dostępnością Keen Dreams jest więc teraz teoretycznie lepiej. Czy warto zagrać w tą grę? To zależy. Keen Dreams jest całkiem niezłą grą zręcznościową, co do tego nie może być wątpliwości. Jednocześnie jest raczej słabym Keenem. Przy pozostałych epizodach wypada jakoś nieszczególnie. Nieprecyzyjne sterowanie, brak pogo, flower power zamiast pistoletu laserowego, nierówne etapy i szereg innych niedoróbek wynikających z dużego pośpiechu twórców. Wszystko to zostało dopracowane w kolejnych epizodach gry, które id Software robiło już na swój własny rachunek. Czy mimo to warto w tą grę zagrać? Zasadniczo myślę, że tak. Ostatecznie jest to całkiem przyzwoita zręcznościówka. Fakt, że została stworzona przez legendarne już dziś id Software, dodaje dodatkowego smaczku. Warto jednak pamiętać, że gra powstawała w dużym pośpiechu i była w pewnym stopniu poligonem doświadczalnym dla później wydawanych epizodów. Zdecydowanie radziłbym więc zachować chronologię przy przechodzeniu poszczególnych części. Oszczędzi to wam frustracji.
I to by było wszystko z mojej strony. W kolejnym odcinku, który wyjdzie, nie wiem w sumie dokładnie kiedy, jak zasubskrybujecie kanał, to przyjdzie powiadomienie. No więc w kolejnym odcinku zobaczymy sobie, jak pomysły i rozwiązania wprowadzone w Keen Dreams zostały rozwinięte w pełnoprawnym sequelu pierwszej trylogii Keena. Tymczasem jutro pojawi się longplay z Keen Dreams, gdzie już bez mojego nużącego komentarza będziecie mogli sobie zobaczyć całą grę. Oczywiście na poziomie hard, no bo trzeba być twardym, a nie miętkim. Także do następnego obejrzenia.